Peggy eighteen.
I'm gonna get you. Look out when I get you. I'm gonna get you. I ain't gonna waste no time. I'm gonna get you. Look out when I get you. I'm gonna get you. Gonna blow your devilish mind.
Siemaneczko ludzie, gramy dzisiaj w Bucky O'Hare, gra na Pegasusa. Wybieramy sobie tutaj planetę, weźmiemy Red Planeta. Nie wiem, jak nam pójdzie. No i... Opa. Kurde. Niech strzeli ten, pło ten płomień. E, jutro... O kurde. Jutro o godzinie dziewiątej zero zero będzie Enclave ostatni odcinek, czyli dwunasty. Kurde. Kurczę, zabiło mnie. Bym sobie zmienił planetę. Ciężko unikać tego. Ten wystrzeli. Te wulkany jak wulkany. To jest chyba planeta z tego, z John Cartera. Eee, nie mogę strzelić. To ten. O! Udało mi się. Jesteśmy w podziemiach. Muszę uważać na te kolce. No, mam na to skoczyć. Aj! On strzela. O, o kurde, o kolce zawadziłem. Będę mógł? Dobra, mamy akt drugi. Oj. Fajna, fajna gierka, powiem wam. Sekundę.
<laughs> Sorry ludzie, ale musiałem na chwilę wyjść. Wybierzemy inną planetę. I dajcie mi sekundę jeszcze jedno. No dobra, jestem. Wybieramy green. Nie, wziąłem kurde blue planeta, miała być green. Dobra. O. A! Skubane, dobry motyw. E, ciężko tutaj przejść to. No, oczywiście się ślizgamy. O, o. Kurde, ja to nie mogę, tak trzeba to na spokojnie jakoś. Czyli coś niemożliwego według mnie. Kolejne życie. Trzy życia straciłem, ale fail. Jeszcze raz spróbujemy. A co to? Fajna gierka. A co to? Harry Potter? Spokojnie. No jakim cudem on tak skacze? Będzie poch forever. Aj, to jest ten lód taki chyba, na którym się bardziej... Czekajcie. Dobra. To... Jak to przejść? Ja w ogóle nie wiem jak to... Tutaj... No tego nie da rady przejść. A tutaj to w ogóle nie wiem jak tego to przejść. Dobra, inne planety bierzemy. No już nie wiedziałem. Czekajcie. Ym, weźmiemy yellow. O kurde.
O! A jaki friend.
You're too blind to see it, baby. You're too blind to see it.
What?
You're too blind to see it, baby. You're too blind to see it.
Gdzie on? O kurde. Zabił mnie. Ale to jest bez hit. Go możemy... Szajs. Ja chcę zobaczyć, czy to jest chodzenie w kółko? Raczej, raczej tak. No to jakoś... No nie, jednak nie, to przeszedłem. Jaki typ? No właśnie tak przechodzę grę. No to jest jakiś atak tego takiego złego, takiej złej żaby. Czy ich pozabijać? Powód? Dość prosty. H P. Ja pierdziu, o co w tym chodzi? No dobra, teraz to wiem. Trzeba skakać. Uważać na te... O! Spadające... Lecą, lecące... Lecą. Kurwa, latające... E, kamienie. Meteoryty.
Ja pierdziule, nie przejdę tego. No dobra, kończę tę grę. <laughs> Nie damy rady. Dobra ludzie, siemaneczko. To był yy, ta gra taka... No, nazwa będzie w tytule. Zapomniałem. No, jak widać, ja tutaj dostaję łupnia. Dobra, siemaneczko ludzie, fajnie się grało, fajna gierka. Super. Chyba jedna z lepszych, jaką gram na Pegasusa. Może nawet według mnie, no jakby nie licząc Kapitana Ameryki i Kontry, to chyba najlepsza według mnie. A jednak może mi się uda. O fuck. Tak, tak. Ojeju. A jednak udało mi się. Dobra, siemka. Subujcie, lajkujcie, komentujcie, jak się podoba.